Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na niemieckim lajcie 8 tieru, lajcie premium, na Bulldogu. Tak zwanym, no tam w skrócie, bo M41 90 mm to tak brzmi tak troszeczkę sobie. Bohaterem bitwy jest mateusz906, kopalnie bitwa standardowa, a tu mamy jeszcze leKpz M 41 90 mm. MM, czyli matchmaking dobry. No właśnie, matchmaking <laughs> bardzo dobry w tej bitwie, chociaż byłby lepszy, gdyby nie było artylerii. I nasz bohater rusza na Hilla. Na Hilla wybiera się cała ekipa, jest tutaj AMD, nie, on się tutaj zatrzymał, będzie kampił. Za to MT-25 wjeżdża całym rozpędem, wjeżdża również wrogi T50 przez 2, myślnik 2, czy jak to tam, w każdym razie już niewiele z niego zostało. Ojej, co ja tutaj robię? Czemu ta kamera taka wolna, uwolniona? I czemu artyleria tylko za 82? Mamy centka 5 przez 1, mamy drugą artylerię, która nie trafia i to jest chyba bardzo, bardzo istotne dla losów bitwy. Dwie artylerie, strzelając w tył lighta, obie nie trafiły. To odłamki to tam taki niewielki damage zadały, że szkoda gadać. Mamy widocznego Hummela, ten MT-25 go wyświecił i to jest tak, to jest właśnie gra na niższych tierach. Szkoda, że nie był HX załadowany. A może był? Nie, nie był. Udało się zdjąć Hummela, zanim zniknął. To jest właśnie gra na niskich tierach. Tu ludzie po prostu nie ogarniają. Ładny, ładny HX, 294. Następny HX w T3485 nie wchodzi. Dobra, może skończę myśl. <laughs> Tutaj Mateusz się... Nie, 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 nie. O Mateuszu jeszcze nie, nie, nie. Bo znowu będę wracał przez następne 5 minut do wątku. Chociaż jest artyleria, więc wrócę jeszcze później. Chociaż z drugiej strony to wszystko jest połączone ze sobą, bo właśnie o artylerii miałem wspominać. Ludzie na tych tierach, na szóstych na przykład, po prostu nie ogarniają. Nie ogarniają i nawet taka artyleria, która wie, że powinna grać z tyłu, nie schowała się prawidłowo. I Mateusz oraz ten MTek ją wyświeciły. Artyleria przecież, tak jak zwykły czołg, po strzale się świeci. Jeżeli nie stoisz w krzaczku albo stoisz niedbale w krzaczku, to po prostu się świecisz. No i wtedy szybko spadasz.
I tyle. Tyle w temacie. A tutaj oczywiście Mateusz robi swoje. Odcinek powinien nosić nazwę chyba Król Wzgórza. Chociaż jest tutaj jeszcze MTEK, ale wiadomo, moc przerobową największą ma w tej chwili Mateusz. On tutaj potrafi walnąć porządną, porządną pestkę. Teraz się za kawulca weźmie, tu 1700 HP. Drogą nie chodzi, tylko trzeba uważnie celować. Dokładnie. Ojej, ojej, obudził się STRV. Postanowił utrudnić życie Mateuszowi. Oberwał pestkę jednak od Tigera naszego. I teraz niedbały strzał Mateusza. No celuj lepiej, kolego. <laughs> No, dwie pestki, nawet trzy pestki. Takie niedbałe. Tracimy czas. Cztery. No! Co to ma być? Co to ma być? Na szczęście heal jest zabezpieczony. Zobaczcie, od wejścia na heala czatuje Black Prince. To nie sądzę, żeby coś się zdecydowało na repush tego wzgórza. Przyjechał tutaj Centek. Mateusz czeka. Podjazd od drugiej strony, tym razem próba założenia się za Centka. Cudem, cudem zdjęty ten STRV, naprawdę, naprawdę on się chował. Podobnie jak w przypadku wykończenia Hummela. No to tu zadecydowały piksele. Hellcat schowany. No i bitwa zmierza ku końcowi. Strzał na ślepo, tam coś się przewróciło, coś przejechało i z drugiej się wycofuje do bazy. IKV kampi. Teraz Mateusz oczywiście będzie świecony, bo ciągle... A nie, nie, Centek padł. Centurion. Nasza artyleria FV się przestawił, dlatego tak właśnie się to ułożyło, że mogła ta artyleria niestety, niestety zdjąć Centuriona. No cóż poradzić, Kawulec tutaj, no może wypadałoby po niego zjechać, ale z tymi zjazdami bywa różnie. Wystarczy jeden nieostrożny ruch gąsienicą i można naprawdę, naprawdę stracić bardzo wiele. Strzał od artylerii. Teraz bezczynny nasz bohater. Nietrafiony Hellcat. Jeszcze jeden strzał. Może jakiś ogryzek. Ajajaj, niedobity niestety, niedobitek.
I no właśnie, <laughs> i KV się obudził. Trzeba było wcześniej zjechać z tego wzgórza, zrobić jeszcze ten damage wcześniej, pewny na kawulcu. To już byłoby zdecydowanie więcej, pod 4000 obrażeń. No a tak trzeba teraz gonić, gonić wynik. Nasi jakoś słabo atakują. Boją się E25, mając tyle HP, nie potrafi wyjechać na ISA 2. Czai się, cofa. Mateusz spokojnie stawia ISA na gęsi, wkleja jedną pestkę, kontroluje sytuację. Kolejna pestka. Także zamiast robić damage E25, zrobił go Mateusz i kawulca wszyscy ostrzeliwują, nikt nie potrafi przebić. Oczywiście Mateusz nie będzie miał teraz z tym problemu. Od przodu proste płyty, spokojnie wszystko wchodzi. A jak stał kawulec tyłem, to Mateusz nie potrafił go przebić. <laughs> No tak jest właśnie. Dobra, przejdźmy do wyników. Zapytajmy naszego bohatera, co sądzi o tej bitwie. No a on odpowiedział z dumą tak właśnie, skromnie. <laughs> Ja żartuję, no ale ten opis mnie trochę rozbawił. No mądrze, no mądrze, no może troszeczkę mądrze, ale nie idealnie, nie idealnie, właśnie, nie idealnie. Były błędy, niedociągnięcia, momenty zawahania, więc może też tam żonglerka amunicją by się inna przydała w pewnym momencie, bo zabrakło tych HE-ków na te najważniejsze cele, które można było zdjąć na jeden strzał, a tam zwykłe pociski szły wtedy i musiały lecieć poprawki. I tak, wpadła masterka, Pasucci, duży kaliber i Top Gun. 4300 obrażeń, całkiem nieźle, ale pamiętając tego kawulca, można było tutaj zrobić z 5000 obrażeń. Ten jeden frag na Hellcacie też tam gdzieś umknął, ale to już nie z winy Mateusza, po prostu RNG zawiodło. Byłby ósmy frag, byłoby inaczej. 1454 expa. No cóż, no tyle o ile. No ale patrząc na listę wyników, co zrobił Black Prince VK i ogólnie te nasze szóstki biedne, no ogólnie nachapać się expowo na szóstych tierach na takiej małej mapie nie jest łatwo. Ale mówię, 5000 spokojnie Mateusz mógł zrobić, wtedy byłaby bitwa idealna. A tak idealna nie jest, jest po prostu dobra, bardzo dobra.
No a mądrość mierzmy wartością przeciwników. <laughs> Mądrość bitwy. <laughs> Nie, troszeczkę nie. Rozsądnie, rozsądnie Mateusz pojechał. Już się nie będę nad nim pastwił. Po prostu zakończę. A, jeszcze miałem zobaczyć tego MTK, który też przecież na wzgórzu siedział. Nie nastrzelał, nie naasystował. No ale nasz bohater też asysty nie zrobił. Sam sobie asystował. No dobra, tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.